Dzień dobry, dzień dobry. Witam na moim kanale otwartym w trochę takich nietypowych okolicznościach, bo poczułem się niejako wywołany do odpowiedzi sprawą, która angażowała moją osobę, a moim zdaniem ja jestem osobą najmniej, znaczy może nie najmniej, bo Krzysiek jest jeszcze mniej osobą zainteresowaną, ale sprawą pomiędzy Srejnek a Marcinem. Z mojej strony, bo w ogóle chciałem, zapowiedziałem i chciałem się odnieść do materiału, który widziałem w niedzielę, jak wyjeżdżałem na Ukrainę i potem spotkać się z znajomymi w Bieszczadach. Natomiast dzisiaj, jak rano przystąpiłem do <laughs> jak przygotowywania się jakoś do odpowiedzi, to zauważyłem, że Marcin usunął te materiały. Także tylko pokrótce chciałem się jakoś odnieść, licząc, że to może <laughs> zmierza do jakiejś deeskalacji, bo z mojej strony to ta sprawa wyglądała tak, że tam pod koniec roku akademickiego, w jakiś weekend po, po suto zakrapianej imprezie z nauczycielami, dzwoni do mnie Marcin i prosi, żebym wpłynął na Srejnek, żeby ta nie publikowała. Tu możemy oceniać oskarżeń, zastraszeń, przestróg. To jest rzecz cenna, ale jakichś tego typu komunikatów na jego mediach społecznościowych. No ja starając się w tej Kambodży żyć jakoś tak w miarę dobrze z ludźmi i unikać konfliktu tam, gdzie jest to możliwe, no poprosiłem, poprosiłem ją, żeby faktycznie powstrzymała się od formułowania tego typu komentarzy i wpisów na tych mediach. Natomiast no, mówiłem, że jeśli czuje się w jakiś tam sposób poszkodowana, no to istnieją sposoby dochodzenia, dochodzenia sprawiedliwości w sposób no, zgodny z literą prawa i w sposób no, może bardziej etyczny. No i w tym momencie sprawa wydawała się zakończona, bo yy, Marcin nie publikował żadnych materiałów, Srejnek, przynajmniej z tego, co mi, co mi relacjonowała tutaj telefonicznie, też powstrzymała się do tego, od tego typu wpisów do momentu, <laughs> kiedy Krzysiek, osoba chyba najmniej, najmniej związana z tym, z tym procederem, nakręcił materiał, gdzie częścią tego materiału był proces gotowania zupy przez Srejnek. No i tak jak rząd Donalda Tuska został obalony przez ośmiorniczki, tak ten niestabilny stan, niestabilny stan zawieszenia broni został zniweczony przez tą zupę. No i tam wiem, że Marcin publikował jakieś materiały, tam Srejnek komunikowała się z tym i no chciałem się przynajmniej tak jakoś odnieść do tej sprawy, a ta sprawa na pewno jest wielowymiarowa, bo z jednej strony jest taki aspekt emocjonalny, gdzie pewnie nas łączą pozytywne emocje, Marcina, i Srejnek negatywny z różnych powodów. Tutaj też nie chciałbym jakoś wartościować ani oceniać. No też zdaję sobie sprawę, że jestem sędzią we własnej sprawie, więc ciężko tutaj to obiektywnie ocenić. Natomiast ja przynajmniej do, <laughs> do chwili wybuchu tej, jak to się ładnie teraz widzę, nazywa w internecie afery. A afery o narzeczoną, no co do Marcina miałem bardzo pozytywne zdanie. Tam kilkukrotnie gościł mnie na Kupendzie i też nie, nie mam jakiegokolwiek powodu, żeby, żeby źle go oceniać. Może pomijając te ostatnie wydarzenia, gdzie moim zdaniem przekroczył nieco granice co najmniej dobrego smaku, mówiąc eufemistycznie. Sprawa na pewno jest wielowymiarowa i tak, oprócz tego wymiaru emocjonalnego jest też jakiś tam element y, y, kulturowy. Na pewno ci Azjaci, Europejczycy inaczej podchodzą. Myślę, że niektórzy bardziej emocjonalnie, niektórzy z większym wyważeniem. To też są takie cechy indywidualne, więc to musimy wziąć pod uwagę. Ta sprawa na pewno też ma aspekt prawny i to na wielu płaszczyznach. Pewnie gdyby doszło do takiego sporu, który musiałby rozstrzygać sąd, zastanawialibyśmy się, gdzie leży cienka granica między zastraszaniem, straszeniem, a może ostrzeganiem. Może tego typu komunikaty są wygłaszane zgodnie z interesem publicznym i w ten sposób nie stanowią deliktu natury cywilnoprawnej. Być może występuje jakiś kontratyp, który powoduje, że tego typu wpisy nie wyczerpują znamion przestępstwa. Pewnie zastanawialibyśmy się też w przypadku jakichś gróźb bezkar-, gróźb bezprawnych, zastanawialibyśmy się, czy jeśli są one formułowane przez nienatywnego użytkownika języka, czy w jakiś sposób się na to zapatruje orzecznictwo i doktryna. Także pewnie pojawiłyby się tematy z zakresu prawa pracy, przestrzegania praw pracowniczych i, i, i wiele, wiele innych, ale myślę, że w tym momencie nie warto się tym zajmować. Wiem, że od tej strony takiej emocjonalnej, czysto ludzkiej Srejnek po moim powrocie też chciałaby się jakoś odnieść publicznie do zarzutów, które były wobec niej formułowane, bo Marcin przedstawił zdarzenia, które, znaczy przedstawił narrację, która jest oparta w jakiejś części na prawdzie. Natomiast pozbawienie tych wycinków materiałów, kontekstu, szerszego kontekstu, nieumiejscowienie ich na linii czasu, myślę, że powoduje, że ta historia jest opowiedziana w sposób niepełny. A wina być może, tak jak to najczęściej bywa, jest po obydwu stronach. Więc no mam nadzieję, że dojdzie do jakiejś de- I ten kanał nie będzie <laughs> jakąś tam prawniczą telenowelą. Przynajmniej z mojej strony ja to widzę, też tam staram się jakoś chłodzić zapędy Srejnek, staram się tutaj chłodzić swoje zapędy, bo jeszcze jak pracowałem w Polsce, to też uważałem, że taka kwintesencja polskości to pozywać i bycie pozywanym, a to może też nie do końca jest tak prawda i może korzystając z tych tropikalnych warunków lepiej odpuścić. No natomiast zobaczymy, jak sytuacja się rozwinie. Z kolei, no natomiast jeśli już otworzyłem ten kanał wiedziony takimi może niezbyt miłymi okolicznościami, to chciałbym go wykorzystać, żeby powiedzieć coś o życiu w Kambodży, coś o życiu w Azji z innej perspektywy. No bo tak, mamy takie osoby jak tam Adam, który to podam Adama jako taki wzorcowy przykład osoby, która żyje głównie z YouTube'a. Mamy jakichś takich drobnych przedsiębiorców jak Krzychu, jak Marcin, który tam działalność na YouTubie łączy z, z samozatrudnieniem, czy tam z jakąś tam działalnością, no taką własną, skromną, jednoosobową działalnością gospodarczą, głównie tam czy gastronomia, czy produkcja. Natomiast ja chciałbym to Chciałbym to opowiedzieć z perspektywy osoby, która pracuje na etacie, pracuje dla kogoś i jest to trochę inna rzeczywistość niż można zobaczyć. No na pewno nie będą to takie historie z dnia na dzień, bo moja praca no, nie pozwala na mm, przygotowywanie takich materiałów dzień w dzień, ani też nie mam potrzeby, żeby czerpać z tego jakieś zyski. Natomiast zarówno moja praca, jak i to, że moja instytucja, dla której pracuję, ma wielu interesariuszy zewnętrznych w wielu branżach, nie wiem, tam w branży yy, gaz produkcyjnej, w branży farmaceutycznej, w branży kosmetycznej, no pozwoli nakreślić szerszą, szerszą wizję Kambodży, jak w praktyce wygląda prowadzenie takiego trochę innego biznesu, takiego biznesu bardziej może międzynarodowego, biznesu działającego na wielką skalę, jak wygląda współpraca międzynarodowa w zakresie kształcenia, jak wygląda współpraca, jeśli chodzi o szkolenie zawodowe. Są takie sprawy, które chciałbym opowiedzieć. No natomiast oczywiście, jeśli też Srejnek miała będzie ochotę pokazać, jak sobie gotuje zupę, to zdecydowanie będzie miała tutaj pole do pokazania, jak się zupę gotuje i ja tego prawa do tej zupy będę Będę bronił z wszelkich, z wszelkich swoich sił i zasobów. Także na razie serdecznie pozdrawiam z Polski. Ten materiał wrzucam tak niejako dlatego, że zapowiedziałem go w niedzielę i chciałem w jakiś tam sposób się odnieść, ale też nie chciałbym wchodzić głęboko, bo też nie widząc dokładnie tego materiału ciężko mi się odnieść. Tam wiem, że Marcin powiedział, że ja prosiłem, żeby zgłaszać na policję. To chyba wynikało z tego, że ja rozmawiałem z Krzyśkiem, który to prowadził live. Ja, takie słowa nie padły, ja tam mówiłem, że jeśli ktoś czuje się pokrzywdzony przestępstwem, to powinien zgłosić się na policję i to dotyczyło jakby mojej ogólne, mojego ogólnego przemyślenia na ten temat, a nie tej konkretnej sytuacji. Także jeśli ktokolwiek to ogląda, to dziękuję serdecznie za wytrwanie tych dziesięciu minut. Ja się duchowo szykuję do wyjazdu do Niemiec. W Kambodży będę na początku, na początku lipca, a w którą stronę ten kanał pójdzie? Mam nadzieję, że nie pójdzie on właśnie w stronę tylko odnoszenia się do jakichś tam zarzutów czy prostowania jakiegoś przekazu negatywnego na nasz temat, a może będzie to jakąś taką płaszczyzną do przedstawienia innego punktu widzenia. Chociaż ja już sobie wyobrażam i już tam może będę Adama namawiał, żeby jak on będzie opowiadał o tych piramidach i innych energiach, to ja na pewno tutaj nie powstrzymam się od skomentowania tego od strony, no powiedzmy, nauki opartej o dowody. Także życzę, życzę Państwu <laughs> miłego, miłego czwartku. Dziękuję ślicznie, jeśli ktoś dotarł do tego momentu i mam nadzieję, że zobaczymy się, zobaczymy się niebawem. Dziękuję, do widzenia.